Taki mit, że i tutaj mówimy już o związkach takich partnerskich długotrwałych, że w takim związku długotrwałym, jak już jesteśmy z jednym partnerem, to ten seks jest zawsze łatwy, bezproblemowy i spontaniczny. I to jest, kochani, mit. I jeżeli, nie wiem, oglądacie filmy, widzicie w tych filmach, że ten seks jest taki, no właśnie, spontaniczny, łatwy, zawsze wychodzi zbliżenie, zawsze jest fantazyjnie i bujnie i w ogóle och, ech, ach. I to przychodzi tak o, no to w życiu takim prawdziwym, codziennym, gdzie mamy na głowie pranie, sprzątanie, gotowanie, gdzie mamy opłaty na głowie, gdzie mamy dowiezienie, przywiezienie, odwiezienie, tu się projekt wysypał, tam się nie domknęło, tam coś się wywaliło, ci się pokłócili, ja się zirytowałam, on się zirytował, ja nie dojadłam, on nie dojadł, ten, wiecie, gdzie mamy po prostu życie. To, jak my się w tym życiu czujemy i czy my jesteśmy bardziej zmęczeni, czy mniej zmęczeni, będzie wpływać na to, jak nam jest w każdej sferze tego życia, również w naszym seksie.